Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na makijaż wieczorowy paletą Dessi Nudes Ecstasy. Będzie to prosty makijaż ze sporą ilością błysków, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Jako bazy użyję korektora Eveline Liquid Camouflage w odcieniu zero trzy. Używam takiego języczkowego pędzelka. To jest pędzelek z Jessup. Makijaż zacznę od tego cienia i nakładam go w zewnętrzny kącik i na załamanie powieki. Maty w tej palecie się dosyć mocno pylą, więc ja je sobie odbijam wcześniej na dłoni, żeby mi się nie osypały, ale blendują się przepięknie. W ogóle ta paleta jest przepiękna. I blenduję sobie ten cień ku górze. Tutaj w załamaniu blenduję ten cień w kierunku wewnętrznego kącika. To samo na drugim oku. Uwielbiam tą paletę, ona jest prześliczna. Co prawda, tak jak mówię, maty się pylą, błyski się sypią, ale jest prześliczna. Bardzo ładnie się cienie blendują, ładnie się ze sobą łączą. Także to pylenie można tej palecie wybaczyć. Teraz ten ciemny brąz rozblenduję tym cieniem. On się też pyli. Tak w skrócie każdy cień w tej palecie matowy się pyli. I blenduję sobie. No zobaczcie, jak one się pięknie łączą ze sobą. Że kompletnie nie ma problemu, żeby je ze sobą połączyć czy rozblendować. Od razu ten sam cień nakładam na dolną powiekę i łączę z górną.
Kłaczek C C. Ten makijaż będzie dosyć szybki. Myślę, że łatwo ten makijaż będzie odtworzyć, nawet jeśli nie macie tej palety, ale macie jakąś inną nudziakową. Teraz biorę ten cień. Jeszcze to sobie tutaj blenduję. Bardzo ładnie są napigmentowane te cienie. Ciągle mi tu lata jakiś kłaczek C C. Na ten sam pędzelek nakładam sobie troszeczkę tego cienia. Tutaj sobie jeszcze blenduję. Chcę, żeby było takie ładne przejście. Teraz sobie wewnętrzny kącik wyczyszczę tym cieniem, który się pyli niemiłosiernie. To jest taki ładny, śmietankowy odcień. I tutaj sobie też tym cieniem rozjaśniam przy linii brwi. Teraz biorę jeszcze odrobinę tego cienia. Tu sobie jeszcze to rozblenduję. Biorę najciemniejszy cień z palety i tym cieniem przyciemnię zewnętrzny kącik. Wcześniej sobie odbiłam ten cień, bo on się sypie. Zresztą, tak jak mówię, jak każdy mat w tej palecie. Tutaj odrobinkę też wchodzę nim w załamanie powieki i przy linii rzęs.
Tym samym cieniem od razu tutaj przyciemniam sobie na dolnej powiece. Połączę sobie teraz te dwa cienie i taką mieszanką rozblenduję tutaj w załamaniu powieki ten cień, żeby tutaj nie było takiego, takiej ostrej granicy. Przyszedł czas na błyski. W zewnętrzny kącik nałożę sobie ten błysk i nakładam go zwilżonym pędzelkiem. Odciskam na dłoni, bo te błyski się sypią, ale są przepiękne. Błyski są takie trochę plastelinowe, więc jeżeli nałożymy ich za dużo, to mogą obciążyć powiekę, więc ja się staram nakładać ich taką mniejszą ilość. Teraz również zwilżonym pędzelkiem nałożę ten błysk i nakładam go na środek powieki. Piękne są te błyski. Odrobinkę dokładam sobie tutaj tego brązowego błysku i łączę z tym jaśniejszym, żeby tutaj było takie ładne przejście. No i tym samym zwilżonym pędzelkiem, tylko go wyczyściłam, nałożę ten jasny błysk. Wciskam go sobie. To jest taki płatkowy cień i on się sypie bardzo mocno. Ale zwykle te płatkowe się tak sypią. Od razu tutaj nakładam go też na dolną powiekę.
Ale się sypie ten błysk. Normalnie latają mi tutaj takie drobinki. No ale cóż, piękny jest. Teraz tym pędzlem, którym nakładałam te przejściowe brązy, nazwijmy to tak, troszkę blenduję sobie te błyski tutaj w załamaniu, żeby było ładne przejście. Tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wyczyściłam makijaż, bo troszkę mi się osypały te błyski. Wytuszowałam rzęsy tuszem Eveline Variete. Dolne rzęsy wytuszowałam precyzyjnym tuszem z Eveline. Na linię wodną nałożyłam cielistą kredkę z N A M i namalowałam kreskę eyelinerem Eveline Variete. Nakleiłam również sztuczne rzęsy Supernova Model Leo. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie link do palety. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej palecie, czy może ją macie. Napiszcie również, co myślicie o tym makijażu. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.